Cześć wszystkim. Tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie powieść Michaela Crichtona zatytułowana Jurassic Park. Książkę wyda, wydało u nas wydawnictwo Amber, przynajmniej ja na wyda, wydaniu amberowskim będę, będę mówić swoją recenzję. Jest to wydanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Inne wydania, no to Świat Książki wydał tą powieść w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. W dwa tysiące jedenastym wydało Albatros. No i teraz nie tak dawno swoje wydanie puściło na polski rynek wydawnictwo Vesper. Jest to powieść łącząca horror z powieścią przygodową, nie? Tak, no, kto zna filmy Jurassic Park, no to wie, czy, o tym, na czym się, o, <clears throat> czego się spodziewać, nie? Spielberg na motywach tej książki zrobił fantastyczny e, film, e, który jest jak najbardziej e, w duchu tej, e, w duchu, w duchu książki, nie? Ponieważ jak wiecie, e, Park Jurajski Spielberga jest właśnie na motywach powieści właśnie Michaela Crichtona, nie? To, to zawsze był ulubiony, jeden z ulubionych moich filmów z dzieciństwa. Ja zawsze w dzieciństwie miałem totalnego po prostu pierdolca, że się tak wyrażę brzydko, na punkcie dinozaurów prehistorii. Dinozaury były zawsze moimi takimi ulubionymi zwierzętami. Nawet przez całe życie, nawet gdzieś marzyłem, żeby spotkać żywego. No pewnie to się nigdy nie stanie. No pewnie to by też miało dla mnie skutki, no wiadomo jakie, natomiast generalnie zawsze do gadów e, parałem e, nadzwyczajną po prostu sympatią e, i generalnie e, mnie fascynowały. No nigdy nie miałem w domu żadnego węża czy jaszczurka, no, no ale wiecie, no, na punkcie dinozaurów miałem po prostu hopra, nie? No powieść opowiada o multimili- <clears throat> o parku założonym przez multimilionera Johna Hammonda. No ten John Hammond po prostu wykorzystał nowoczesne zdobycia inżynierii genetycznej dzięki której odtworzył żywe dinozaury. No i on z tymi żywymi dinozaurami otwiera na wyspie nieopodal Kostaryki właśnie taki ogród zoologiczny, w którym właśnie atrakcją są żywe dinozaury. Zaproszeni zostają różni naukowcy, w tym paleontolodzy Alan Grant i Ellie Sattler, którzy mają między innymi też opiniować o tym parku. Z czasem na wyspę docierają też wnuki Hammonda, Jim i Lex. No i z czasem na wyspie dochodzi do szeregu niespodziewanych wypadków, w wyniku których siada zasilanie, siadają zabezpieczenia, no i dinozaury wydostają się ze swoich wybiegów. No i główni bohaterowie muszą zapobiec katastrofie, żeby te dinozaury nigdzie dalej poza wyspę nie uciekły. No i też generalnie po prostu też się uratować, nie? Tak prezentuje się historia e, przedstawiona właśnie w powieści. Bohaterowie zostają e, uwięzieni na wyspie właśnie pełnej żywych dinozaurów. W parku oczywiście są nie tylko roślinożerne dinozaury, takie jak apatozaur, hadrozaur, stegozaur czy triceratopsy. Występują też dinozaury drapieżne, takie jak kompsognaty, velociraptory, dilofozaury i, i dwa tyranozaury. Nie? No i generalnie bohaterowie szukają, znajdują się właśnie w takiej pułapce bez wyjścia, no, w której starają się przeżyć. No i nie dopuścić właśnie, żeby dinozaury po prostu poza tą wyspę sobie uciekły, nie? W książce jest fantastyczne napięcie. Generalnie książka, tak jak mówiłem, no jest horrorem łączącym zwykłą powieść przygodową z fantastycznie właśnie zbudowanym napięciem. Są tu luźniejsze momenty i momenty takie zabawne, na przykład kiedy dzieciaki właśnie Hammonda się na przykład bawią z dinozaurami. Także ich na przykład jakieś tam e, przekomarzanki i tym podobne, nie? Jednak jest tutaj też fantastyczne właśnie napięcie, sceny, kiedy dinozaury atakują, e, po prostu e, miażdżą, nie? One są po prostu fantastycznie napisane, fantastycznie zrobione. E, mimo że jest to autor, który jest znany głównie z powieści sensacyjnych, e, odnalazł się w nowym gatunku fantastycznie. Nie? No, generalnie widać, że on wie, na czym takie powieści polegają. No można się pobać w niektórych momentach, są tu krwawe sceny, jest tu parę mrocznych wątków, aczkolwiek Poruszę je, przy, gdy będę mówić o postaciach. No bo generalnie jest to inny rodzaj mroku niż zazwyczaj w powieściach grozy, gdzie zazwyczaj mamy duchy, demony i ogólnie taką atmosferę. Tutaj jest coś zupełnie innego w tej kwestii. Muszę przyznać, że elementy przygodowe są fajnym urozmaiceniem właśnie tych elementów horrorowych. To jest coś, co nadaje tej powieści charakteru i dzięki czemu ona jest wyjątkowa, nie? Choć oczywiście no, nadal jest to horror, nie? To trzeba uczciwie powiedzieć. No i właśnie przechodząc właśnie, będąc w temacie horroru, no trzeba powiedzieć o postaciach. Zacznijmy od postaci na przykład paleontologów, które są charyzmatyczne. Generalnie ci paleontolodzy to są typy ludzi takich typowych pasjonatów po prostu prehistorii, pasjonatów właśnie nauk przyrodniczych. Są oni fantastycznie napisani. Wnuki Hammonda no to typy takiego przedrzeźniającego się bez przerwy rodzeństwa. Lex jest troszkę taką córeczką tatusia, taki, taką rozpuszczoną trochę dziewczynką. Z kolei, z kolei Tim jest pasjonatem dinozaurów, który prawdopodobnie pójdzie w, w ślady Alana Granta i Ellie Sattler. No i generalnie no i generalnie właśnie to są tego typu postacie. Najfajniejsze są jednak postacie Hammonda i naukowców, którzy w nim działają. Ponieważ oni są właśnie największymi straszydłami. To nie, to nie jest tak, że, te straszy, że największymi straszydłami tutaj są dinozaury. One owszem zabijają, no ale to są e, dzikie zwierzęta. Nie? No, dzikie zwierzęta mają zazwyczaj to do siebie, no, że jeżeli są mięsożerne, no to zabijają. Nie? No, e, na tej samej zasadzie można się bać lwa, e, nie wiem, tygrysa, e, aligatora. Nie? No same zwierzęta sobie, one nie są straszne, nie? No, zabijają by żyć, nie? Natomiast ci naukowcy, oni są przerażający. I tutaj pamiętacie, jak w audycji u pana Piotra Birstala mówiłem, że właśnie rozmawialiśmy tam wtedy, że najstraszniejsze właśnie w tego typu książkach są postacie naukowców, na której te postacie naukowców są zupełnie inne niż w większości książek grozy. W większości książek grozy, na przykład w Dniu Wagarowicza, Roberta Ziębińskiego, czy w Północy Deana Koontza, czy na przykład w Stworze Johna Saula. Te postacie naukowców, one zazwyczaj wyglądają w ten sposób, że to są typy takich po prostu zbrodniarzy wojennych, którzy Którzy są zafiksowani na punkcie jakiejś tam ideologii totalitarnych. No i tworzą te wszystkie potwory, wszystkie okropności po to, żeby ich jakaś tam straszna ideologia, nazizm, komunizm, cokolwiek by to nie było, by zwyciężyła, nie? Tutaj to jest, to są typy innych naukowców, nie? To są bardziej typy naukowców, którzy w założeniach są dobrze, nie? Sam Hammond i reszta, oni generalnie, no po to, wiecie, no pamiętacie, kim był Nobel, nie? No, Nobel to był ten naukowiec, który wynalazł dynamit po to, by lżej się pracowało na przykład górnikom, czy jakimś robotnikom wyburzającym stare budynki i tak dalej, nie? No wszyscy wiemy, jak to się skończyło, no dynamit był używany w wojnach i tak dalej. Tutaj jest właśnie na tej samej zasadzie coś. Generalnie Hammond i jego naukowcy, oni chcieli, by ich park był wspaniałą atrakcją turystyczną dla rodzin z dziećmi, by można było zwiększyć po prostu odkrycia po prostu nauk przyrodniczych, by nauki przyrodnicze się bardziej rozwijały. Nawet mieli takie fantazje, by nasze, nie wiem, dzieci mogły sobie hodować w domach żywe dinozaury i tak dalej. No chcieli po prostu zrobić coś wspaniałego, no które dziecko no nie chciałoby mieć w domu żywego dinozaura, nawet nie jakiegoś tam, nie wiem, diplodoka czy coś takiego, no bo to wiadomo, no um, ciężko by było, ale na przykład lesotozaura, nie? Który był wielkości kota, czy kompsognata, czy ornitolesta, czy nie wiem, czy oviraptora na przykład, nie? Różnych takich właśnie małych dinozaurów, no które gdyby żyły dziś, no mogłyby być zwierzętami domowymi, nie? Na pewno by się nadawały właśnie w charakterze właśnie piesków czy kotków, nie? No generalnie to byli właśnie, właśnie ci naukowcy generalnie to są tacy właśnie w pokroju Nobla, nie? Których dobre chęci są e, piekłem wyblokowane, ponieważ oni po prostu nie przykładają swoich wagi do bezpieczeństwa swoich po prostu odkryć, nie? Oni po prostu chcą dobrze, natomiast nie liczą się z tym, że to może stać się tragedią, albo że to, co oni wynajdują, może zostać wykorzystane po prostu w bardzo strasznych celach.
Generalnie jedną z takich jeszcze ciekawych postaci jest Malcolm, matematyk, który od początku jest przeciwny właśnie powstaniu tego parku. Generalnie re-, regularnie dochodzi do, nie, do ożywionych po prostu takich dyskusji między właśnie Hammondem, czyli tym szefem tego całego parku, a właśnie nim, nie? I generalnie często te dyskusje są właśnie o niebezpieczeństwach, jakie niesie ze sobą współczesna nauka, nie? No bo generalnie współczesna nauka bardzo mocno podąża za takim badaniem niezbadanego za wszelką cenę, nie? Generalnie nie liczą się koszty, nie, liczy, nie liczą się zagrożenia, liczy się, by coś koniecznie odnaleźć. Ja generalnie, wiecie, zawsze byłem za tym, żeby była taka swoboda nauki. Ja światopoglądowo nawet bym nie miał nic przeciwko, by odtworzyć czy to dinozaury, czy jakieś inne zwierzęta wymarłe, nie? No są takie zwierzęta, no, które ludzie wy-, wytłukli całkiem niedawno, nie? No wiadomo, dinozaury żyły przed ludźmi, nie? Ale są zwierzęta na przykład, które zostały wybite przez człowieka, jak mamuty, jak nosorożce włochate, jak kwagi, jak wilki workowate, no, które fajnie by było odtworzyć, nie? Ja generalnie ten. Natomiast faktem jest, że takie zwierzęta prehistoryczne, one nie są zbadane przez ludzi, nie? O ile jeszcze no, tam wilki workowate, no to one wyginęły całkiem niedawno, czy na przykład kwagi. Natomiast z mamutami, no to nie wiadomo, co by było, nie? Czy z nosorożcami włochatymi. Nie wiadomo, jakie by to miało skutki dla przyrody, nie? To są zwierzęta jednak, które wyginęły, co prawda, w czasach człowieka już, natomiast one nie wyginęły aż tak dawno, nie? One, one znaczy wyginęły dosyć dawno i przez to nie znamy ich zachowań w stu procentach. Tak samo właśnie jest z dinozaurami. Z dinozaurami jest jeszcze bardziej, no bo ich w ogóle nie znamy zachowań. Nie wiemy, większość tego, co wiemy o dinozaurach, to są przypuszczenia tak naprawdę. No wiemy z kości, na przykład możemy się dowiedzieć, czy były one dinozaury mięsożerne, czy roślinożerne, nie? Po, po uzębieniu na ogół. Eee, natomiast e, nie możemy się dowiedzieć na przykład, nie wiem, jakie miały zachowania. Nie? No to, że dinozaur jakiś był roślinożerny, e, to też wcale nie oznacza, że jakby się go odtworzyło, że on nie byłby agresywny. Nie? Jest cała masa zwierząt roślinożernych, no, które potrafią być groźne, nie? Na przykład słonie czy nosorożce, nie? No, taki słoń rozjuszony, no to może zrobić krzywdę, na pewno taki dinozaur jakiś na przykład, nie wiem, stegozaur czy ankylozaur rozjuszony, no pewnie by był równie niebezpieczny, nie? No już z samego swojego po prostu wyglądu, nie? Nie wiadomo, jakby się zachował właśnie w rzeczywistości, nie? I tutaj właśnie są takie właśnie dyskusje właśnie o takim świetnym zbadaniu właśnie, badaniu niezbadanego. Dialogi, już skoro jesteśmy przy dyskusjach, są mistrzostwem świata, nie? Nie tylko Malcolma i Hammonda, ale wszystkie inne dyskusje naukowców, dyskusje przekomarzanki się dzieciaków. Wszystko jest tutaj na swoim miejscu. Jeżeli bym coś miał wytknąć tej książki, to potknięcia dotyczące kwestii naukowych, jak okresy geologiczne, czy różne takie rzeczy związane z dinozaurami. Jest, są to drobnostki. Nie? Jeżeli ktoś nie fascynuje się dinozaurami, pewnie nawet tego nie zauważy, nie zwróci na to uwagi. Sam autor przyznaje się, że słabo się zna na tej historii, no i że ogólnie mógł coś pomylić. Natomiast poza tymi pomyłkami to powieść jest doskonała. Ja, styl autora jest genialny, czyta się to fantastycznie. Jurassic Park to jedna z najlepszych powieści grozy minionego stulecia i nie boję się takiej jej nazwać. To powieść, na podstawie której powstał równie genialny film, którą po prostu no szkoda jest nie znać. Nie? No jeżeli ktoś lubi powieści grozy, takie z pogranicza animal horroru, będzie się bawić świetnie. Do tego powieść skłania do refleksji na temat właśnie niebezpieczeństw związanych z rozwojem nauki. Książka jest po prostu genialna. Ja jej dałem ocenę dziesięć na dziesięć na Lubimy czytać i tyle jej daję w recenzji. Jest to powieść po prostu genialna, którą można polecić każdemu. Nawet jeżeli ktoś nie przepada za grozą, nie przepada za horrorami. Myślę, że będzie się fantastycznie przy tej powieści bawić równie dobrze jak przy filmach. Nie? No powieść trochę bardziej się trzyma jednak tego stylu horrorowego, natomiast myślę, że troszkę dreszczyku nikomu chyba nie zaszkodzi. To jest powieść po prostu, no, która jest mistrzostwem świata.
Polecam wszystkim, tym bardziej, że Vesper wydało właśnie w tym roku nowe wydanie, no to jeżeli chcecie kupić, to możecie śmiało kupić, jeżeli chcecie do biblioteki pójść, no to w bibliotece znajdziecie starsze wydania. No i tyle. No, warto po prostu po tą powieść sięgnąć, albo chociaż pójść do tej biblioteki, jeżeli nie, no to kupić sobie właśnie wydanie. To wszystko w dzisiejszej recenzji. Wyszła ona całkiem długo, jak na recenzję około dwudziestu minut. Teraz się biorę za Szpital Królestwa. Mam jeszcze co prawda drugi tom, czyli Zaginiony Świat, natomiast go sobie przeczyta, przeczytam później, nie? Na razie chcę się wziąć za Szpital Królestwo, żeby się wam po prostu nie znudziło, nie? To wszystko w dzisiejszej recenzji. Jak przeczytam Szpital Królestwo, to oczywiście wam też zrobię recenzję. W przyszłym tygodniu oczywiście widzimy się jak zawsze w przeglądzie newsów. Nagrałem tą recenzję ze starej kamerki, tą nową chyba oddam, co ją wczoraj kupiłem. No i co, no trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.